Dobra. No to myk. Elu, Agatka, witam. Agatka, jak ty się czujesz? Lepiej czy nie? Powiedz, jak tam idzie praca? Jak tam idzie życie? Jak tam zdrowie? W sumie o zdrowie powinienem zapytać jako pierwsze.
Mamy ekipa.
Co?
Ekipa mamy.
Dobre.
Jedna.
Starajcie się... No, no, no. Gdzie oni są? Aha, oni... Ale oni później spadną, to wykorzystajmy to. I obok siebie w budynkach. Dobra, po jednej stronie widzę. Dobra, to po tej stronie bliżej wody lądujemy.
Oni...
A...
Tam jeden przy hangarze wlądł.
Ale... Dobra, widzę. To ty musisz... O kurwa, jesteś na dachu. To wiesz co? Spadaj i uciekaj z tego. Yy, uciekaj z tej restauracji.
Jeden na winklu jest.
Fajnie by było, jakbyście, kurde, wzięli broń i razem żeśmy byśmy poszli. Ale ja nie...
No i ja mam sam trzy kusze, mogę lecieć.
To bier, kuszę.
On wybuchł tu granat obok.
Dobra, ja już mam U M P i biegnę. Nie ma czasu. Wzięli samochód, będę strzelał.
Ktoś zabrał, no.
Dostał jeden.
Strzelam w tego typa.
Dwóch weszło do auta.
No.
Dobra.
Odjechali. Ja nie mam nic.
Dobra, to oni po prostu skitrali się dwóch, ale no to ich było więcej chyba.
No, podjechali po trzeciego.
O kurde, koło mnie jest, koło mnie jest Jan- Jankowski, Jankowski.
Ja nie mam, ja mam pistolet zero ammo.
Już, już biegnę, już biegnę.
Lecę, lecę.
Ja mam jeden pocisk. Stary pocisk nadziei. On jest koło samochodu, ten gościu.
Już idę. Idę, idę.
Złoty pocisk.
Strzelasz do niego?
To strzelam.
Widzę go, biegnie. Jest przy domku, wszedł do domku. Do tego niebieskiego małego. Biegnie, wyszedł.
No, widzę go. Dobrze, strzelaj do niego.
Obity, obity. Wbie-, wbiegnie, wbiega do ciebie. A jednak, co, poszedł dalej. Ale jest jeszcze jeden, który strzela z, z N E.
No strzelił do mnie. Ty... Dobrze, dobrze, dobijcie go od razu.
Mam, mam.
Dobijcie go, ładnie. Mam jeden, kurde. <laughs> A skuszę go.
<laughs>
<laughs> Dawaj. Witam czaty, siema Jello.
Co ja będę na niego...
Antybiotyk mi szkodzi, dopiero wczoraj go odstawiłem. Oj, smutna żaba.
Nie będę na niego pocisków marnować.
No i dobrze. To ja nie wiem, czy on był od nich, no raczej by go tak nie zostawili.
Nie wiem, ale jeszcze jeden strzelał z N E, tak.
Nie ma przycisku do zmiany. A, był przycisk do zmiany, ja nie zmieniłem sobie, zapomniałem. Eee. Aha, oczywiście tłumik do snajpery, kurde.
Ja mam do A R-ki.
Jakby,
Ja znowu będę miał do kuszy.
Tłumik do kuszy, kurde. To byłby dobry tłumik. Dobra, jak tam zlutowaliście... Czekaj, ja... Dobra, chodźcie w kierunku... Cofamy się. W kierunku W po prostu miasto plądrujemy po kolei budynki, żebyśmy razem szli.
A, że... Druga strona, dobra.
Nie wiem, czy nie słyszałem kogoś.
Jest, jest, jest!
Czerwony budynek?
Nie, obok mnie, obok mnie.
Biegniemy.
Jest dwóch.
A mówiłem, że byli?
E, drugi, drugi, drugi. Dobra, drugi jest. Yy, drugi jest za betonowym murkiem.
Mam kusza, nie bój się.
Musicie... No ale ja szybko spadam H P, wiesz? To jest ciężkie. Musicie podejść, musicie podejść. Jest po prawej stronie murku teraz, wychyla.
Tu jest! Tu jest, obok mnie!
Nie, weźcie tam Bonkola, żeby ratować.
Ja ratuję.
Musicie mnie złapać ktoś i cię ciulać.
I tak nie ze mną.
Tam, jeden ty tam jest jeden typek.
Dwóch jest, dwóch jest.
Aj, pistolety mają.
<laughs> Dobra. Dobra.
Jeden jest w domku. Jeden obiega.
Jest, tu bonkol.
<laughs> Dobra.
Daj mi broń, daj mi broń!
Nie mu...
Jeden nie żyje.
Dobra. A ja i tak zginął nasz ziomek.
Mam trzy naboje.
Idzie z prawej.
Don't shoot, don't shoot!
Aaaa! <laughs>
Jest!
Nie,
Bonkola ratuj!
Dobra.
Bonkola, Bonkola, Bonkola!
Bonkola ratuj!
Nie, ale nie potrzeba. Chodźcie, do lobby wychodzimy, bo ja, ja no,
Aha.
Nie, ja mogę poczekać.
no chodź.
Więc tam...
Nie panikujcie, spokojnie. Nie, ja wyszedłem, ja wyszedłem do lobby,
No, dobra.
Ja tak, ja, nie, ja myślałem, że ktoś nie żyje wszyscy.
chodźcie. <laughs>